Znajdujemy się na terenie wspólnego gołębnika Kuźnica. Jest to teren firmy Gołębi Raj. Za nami kolejne spotkanie z doktorem Rafem Herbotsem z Belgii. Jest to światowej sławy lekarz weterynarii, myślę, że jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy. Zgodził się po raz kolejny <clears throat> w ramach sponsoringu odwiedzić nasze W G, sprawdzić stan zdrowia gołębi. Było te, odbyło się też spotkanie z wieloma hodowcami, których gołębie Raf przebadał. Dla niektórych pobrał próbki, które weźmie do Belgii na, na, na testy, aby w swoim laboratorium sprawdzić, co jeszcze, co jeszcze może więcej znaleźć może niż, niż w polskich laboratoriach. Wybrał też kilka czy kilkanaście gołębi ze wspólnego gołębnika w Kuźnicy, aby ocenić ich stan zdrowia oraz stan kondycji. No i myślę, że teraz od Rafa kilka słów do polskich hodowców. Raf, what do you like to say to Polish fanciers?
Uh, I say hello to the Polish fanciers. Uh, it was nice to be nice to be here. Uh, Bartosz invited me to examine the pigeons. The pigeons were in very good condition, very healthy, very soft feeder. The respiratory was very good, is very good. No coccidiosis, no worms, no infections. I see uh, two hours ago the pigeons go very good training. I think it's not easy to get this pigeon in such a healthy, but it's very good uh, loft and a very good loft manager. Uh, the pigeon are in very good condition.
Codziennie gołębie są trenowane około godziny piętnastej. Do godziny szesnastej mają oblot, który nie jest wymuszany, dość chętnie latają. Następnie o godzinie szesnastej są karmione i zwoływane. Dzięki systemowi Benzing możemy śledzić na żywo codziennie te obloty gołębi. W przyszłym tygodniu, czyli w pierwszym tygodniu sierpnia, planujemy zacząć wywózki, treningi, które będą odbywały się w małych grupach po około, te początkowe przynajmniej, po około dwadzieścia, pięćdziesiąt, góra sto sztuk, tak aby uniknąć jakichkolwiek wpadek na tych krótkich treningach ze względu na, na dobrą kondycję gołębi, chęć do latania, aby one nam gdzieś nie odlatywały. No również chcielibyśmy z tego miejsca podziękować pozostałym sponsorom, czyli firmie Bayers, której wczoraj przedstawiciel Ludowille był u nas, odwiedził nas także, który nas bardzo mocno wspiera. Dzięki niemu możemy serwować naszym gołębiom najlepszą, myślę, karmę obecnie jakościowo na świecie. Oraz firmie Rynfiert, Monice Stolarskiej i Alfredowi Bergerowi za wsparcie i suplementy diety, które pomagają nam utrzymać gołębie w tak dobrym zdrowiu i kondycji. Także serdecznie dziękujemy i mam nadzieję, że Raf odwiedzi nas jeszcze w tym roku i, i na pewno w kolejnych edycjach. Też wszystkich zainteresowanych zapraszamy na lot finałowy siedemnastego osiemnastego września. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, mamy wykupiony cały praktycznie hotel Fajkier, są pokoje, są, jest miejsce, będzie jakiś bankiet i na terenie W G w czasie lotu finałowego i po nim, więc wszystkich zainteresowanych przybyciem zapraszamy. Raf Herbots wraz z całą rodziną potwierdzili swój pobyt także, także no serdecznie wszystkich zapraszamy i życzymy udanego sezonu. Dobry lot.